Siemano, witam w kolejnym odcinku. Jest to druga część części pierwszej. I w dzisiejszym odcinku będziemy przesadzać ten czosnek z tych wielodoniczek do tego, co tu właśnie widzicie. Przed chwilą to zbiłem, nie pokazywałem, jak to zbijałem, to jest normalna sprawa. 80 tak, 1,30 m tak. Na dół dałem włókninę antychwastową, żeby tu nam się nic nie poprzebijało do góry, jak będzie nam to ładnie już zaczynało rosnąć. Musiałem wydłużyć troszkę czas pobytu czosnków w wielodoniczkach, dlatego że było mroźno to wczoraj. Od dziś już ponoć ta pogoda ma być ładna, fajna i cudowna. W ogóle dzisiaj to trochę wieje. Zresztą widać, jak mi włosy rozwiewa. No, więc teraz idę po taczkę, nawiozę tej ziemi i widzimy się za moment. Dobra, ziemię mam nasypaną i teraz lecimy z tymi czosnkami. To jest 80 cm, tak jak mówiłem, więc będzie 6 pasków. Czosnek od siebie oddzielamy. O, to już widzę, że troszkę przydługo był w tej doniczce. Pierwszego damy tu gift, idź, jak się ślini. <laughs> Ja pierdzielę, gift, wyłaź, wychodź. Wyjdź, wyjdź. I tu lecimy. Patrz, co on robi. Gifciu, co ty robisz? <laughs> Wyłaź, to nie dla ciebie. Wyłaź. I czosnek zanurzamy na głębokość 3 cm pod powierzchnię ziemi. I tak lecimy. Ja będę za taki kawałek ten czosnek dawał, ponieważ tu jeszcze myślę, że coś przyjdzie do tej skrzyneczki. Wszystkie przyjęte pięknie, tak jak widać, zielono do pasa. Trawa, liście urosły. I teraz właśnie robimy tak, jak ja robię. A robię pięknie. Już ja jestem ogrodnik, kurde. Nie byle kto. No, trochę to zejdzie z tym wszystkim. Myślę, że widać, jak to ma wyglądać. Będziemy się widzieli, jak już to wszystko wsadzę może. Dobra. Wsadzony. Teraz co? Dzisiaj ma padać podobno, to podlewał pewnie nie będę, bo ta ziemia jest bardzo wilgotna. Więc teraz kolejna część to będzie sierpień może. Zobaczymy, jak to będzie rosło. Najważniejsze, że jest polski czosnek i będzie swój. Więc tyle w tym odcinku. Zapraszam na grupę na Facebooka Swojskie Gotowanie i Wędzenie. Wszystkie osoby, które chcą się znajdować na tej grupie oczywiście. Oprócz tego zachęcam, jeśli ten film się podobał, lajkować, komentować, kanał subskrybować. Co tu więcej jeszcze można powiedzieć? Do następnego. Pa, pa.